No to dobra.
Crikey!
No i Half Sword. Póki co demo. Kiedy nowa gra? Taka <laughs> nowa gra. Kiedy to wyjdzie normalnie?
Consider ere the battalion joineth the cross.
Kiedy wydadzą? Hmm, mam kosik? Nie, mam normalne.
Born.
Je. Aha. Po szyi mu wjebałem. Jakim cudem on żyje? Trudno. To, to kcwala. No ale... Tak. No, ja też dostałem. I został... Gościu, który nie ma żadnych obrażeń. Nie, został jeszcze jeden. Dobra, to na nich napuszczę na siebie. Ty to nie. Tego zabiję jakoś, spróbuję.
Gosh!
Jalt? O, w dupę, dobra, dobra. Może nie je. Nie tego, kurwa. Nie chuj. No, jestem celem. Chociaż pizdę dostał. Dobra.
Dart!
Dobra.
Egard!
Z tym kurwa. Ty sobie kurwa uważaj z tym kocikiem.
Blimey!
No!
Herewith!
Be not the cause of my death. Ah! Forsooth. Mercy, good sir.
Wygrałem, dobra.
Might we not
I cry mercy.
Poddał się, frajer.
finden a path of peace?
I kurwa, teraz na pięści. Dobra. A, szybko poszło. Uuu.
Nein!
Wypierdalaj z ringu, kurwa. Wypierdalaj z baru.
Forsooth, I am at thy mercy.
Było płacić za piwo. Kurwa.
Be not the cause of my death.
Jak to, jak wyjebać? No, spierdalaj. Wypadł z baru, kurwa.
I pray,
I chuj, jeszcze nogę.
Speaking we of terms, not of swear.
let me go hence unharmed.
Już to po co? Nienawidzę tego śmiecia. Co ja tu mam? Chuja mam. To jak zawsze. Mhm. Dlatego napierdolam krzesłem. No i chuj. Dobra. Kurwa. Da się zabić krzesło. Krzesłem, jak się bije siekierą? Tak. Bije na siekierę.
Let us parley then rather than perishin.
Hmm. Rozpierducha.
Buffoon!
O. O. O.
O! Ty dobra! Nie! Kurwa! Nie! A tak dobrze szło, ja pierdolę. Jebany świecznik mnie zabił. Ja zabiłem jego, kurwa. To jest najgorsze. Zabijesz typa?
Hold in peace, for wailers are nath but bow.
Nie, no jeszcze ciebie zabiję. Bo stwierdzam. Nie. Tak łatwo nie może być. Co my tu mamy? Mm. Mm. Nie mam żadnej broni, to...
Vilnius.
Niech się zabiję. O, jest broń jednak. Hmm, ta. Dobra. Nie, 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 nie.
Crikey!
Zostaw mnie, kurwo. Spieprzaj, ty kurwa śmieciu. Dobra. Hmm. Hmm.
Gosh! Rauche!
Dwóch się bije, tam trzeci zabija.
Hear God my plea, and thy godness, grant me leave to live for the love of
Blimey!
Kurwa.
God. Do me no harm, but let me live. Let not thy hand be heavy
Tobie dam przeżyć, ale
By God's bones!
upon me.
temu śmieciowi nie, bo on wstaje.
I pray thee, let me go hence unharmed. Mercy, good sire.
Eee, wygrałem. Eee.
I am at thy mercy.
Jeb tym gównem.
Have mercy on me.
We seek no quarrel with thee,
I thirst
Dobra.
nigh the kin.
Grant me kindness on the forbearance.
Na pięść. Aż mnie kusiło dalej się bić. Garda wysoko. Sierpowy mi go nakurwiam. O, podbródkowy. Prawy prosty. I lewy prosty. Prawy prosty. A, czyli jest.
Varlet!
Zniszczę cię, kurwo.
Dark!
Chuj to.
Blast!
Uuu. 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 Uuu.
Nein!
Uuu. Uuu.
I cry thee mercy.
Let reason rule and where rage might
I na śmiecie. Dobra. Może jesteś kurwą najgorszą. Nie, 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 złap to chociaż dobrze. O, dobra, dobra. Nie.
dart.
Spierdolę. Jestem.
Kurwa, ten śmiesznik jest broken. Zaraz umrę jak chuj. Ale do tego czasu. A, on się podanie? Kurwa, myślałem, że się podał. Spierdalaj. Nie. Nie, kurwa, nóż. Mm, masz nóż? A ja mam, kurwa, świecznik. Dobrze, że nie, to nie brał.
For the love of God.
<laughs> Bo miał przejebane. Dobra, wygrałem.
Seeking we a throw for our people's sake.
Póki nie wstaję. I'm a peasant, my friend. I'm a peasant. Kogo my tu mamy? Nie. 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 To by było zbyt proste i będzie. <laughs> Znaczy on idzie. Co my tu mamy?
Too much hath been lost, why loss and more?
Jak nie będzie rozpierduchy, to to biorę. Dobra, biorę to. Tu jest ciężej, bo tu na wszyscy... Kurwa, dwie siekiery. Oprócz mnie oczywiście. Siekiera broken! Oficjalnie. Dobra, tam z tym kurwa kozikiem. Dobra, ty kurwa amatorze jebany. Tam będziesz... Kurwa. Walem jestem chuj.
Thee mercy. I pray, let me go hence unharmed.
Uuu.
I beg God my... And thy godness, grant me leave to live.
A.
No!
Nie, dobra.
Let cooler heads prevail on this day.
<laughs> Dobra. Tylko to.
Coward!
A tu jest teraz pięciu nas. Wcześniej było chyba czterech. Dobra.
I cry thee mercy. I pray, let me go hence unharmed.
Crikey!
Let not thy hand be heavy upon me.
No i chuj. Przeżyję, to się ucieszę. Czy przeżyję?
Thee mercy, mercy, good sir.
Mam.
Be not the cause of my death, for the love of God.
To moja wielka prośba, żebym przeżył.
Do me no harm, but let me live.
Jedyną moją tą yy, szansą zabicie tego śmiecia.
Thee mercy. Have mercy on me. Mercy, good sir. Spare me leave. No!
No atakuj go teraz! No on się wyjebał.
I beg God my plea. Be not the cause of my death. Grant me leave to live.
Teraz.
I pray, let me go hence unharmed.
Kurwa w łeb. O! Proszę umrzyj. Dobra.
Be not the cause of my death, love of God.
Chyba wygrałem.
Let me go. Mercy, good sir. Let me live. Have mercy on me. I spare thee leave.
Kurwa, kto jeszcze żyje?
Kindness Mercy, good sir.
Ten! Nie. Pierdolę, nie wstaniesz teraz. Znowu mnie zabiłeś. Kurwa, teraz Mercy chcesz?
I cry thee mercy.
Stein the hand, good sire, let us not.
Dobra. Ten boss jest...
<laughs> On jest... On wydaje się słaby, ale jest takim chujem. Dobra. Jego albo zabijesz o tak, albo nie wygrasz z nim. Bo jak on ci zada damage tym gównem, tą kosą, to on zawsze ci ujebie nogę albo rękę. Kurwa, ciągle do niego przegrywałem. Znaczy nie ciągle, często wygrywałem. Znaczy przegrywałem tylko wtedy, gdy mi upierdolił mi część ciała. Czy bardzo często. A, kurwo, co te wszystkie lata. <laughs> Lata. A, te wszystkie lata, kurwo. I co? Bez nogi fajnie? Dobra. Jestem commoner, czyli zwykły człowiek. Dobra. Nie. O, mieczyk. Eee... To chyba miecz zwykły, nie? Hmm. Commoner. Taki fun fact. Miecze były, miecze w dawnych latach były w sumie u wikingów. Większość, większość wikingów przedstawiana jest jako ci z toporami, ale topory miały mniejszość, bo jednak większość wikingów używała mieczy z tego względu, że były tańsze.
Let not thy hand be heavy upon me.
A kurwa. Mercy chciał gościa. A. Nie. Nie, już szedł na te barierki. O chuj, ja to wybrałem. Nie, nie, to wybrał. Ja to chciałem. Nie. Nie, kurwa, bo nie wziąłem przez tego śmiecia. Ja go dojadę, ja go dojadę. A to co, już się poddał? Dobra.
Mercy, good sire.
Co ty chcesz, amatorze?
Have mercy.
Nie.
Because of my death, for sure. I am uttering mercy.
Źle ułożyłem kamerkę sobie. Zobacz.
Nein! Take off my plea, and I got this. I pray.
Co się stało? Może dlatego to temu. Czasami ta gra jest taka chujowa.
Show me kindness on the forbearance. Let not be heavy upon me.
No mnie zaatakowałeś. Co cię dojadam. Dojeżdżam. Dojadam. Ale no to wam to. Uuu.
Egard!
Uuu. O, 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 o.
I cry mercy. Be not the cause of my death. Good sire, I cry mercy.
Już chyba Napoli nie będziesz robił.
Oh God, do me no harm, but let me live.
Thy bravery is proved. No need for
Dobra, challenge. Kolejny śmieć z mieczem. Ah, okej.
Ciężko spasować tych z mieczem, bo oni szybko, szybko nawalają. Nie mają takie jak bossy. Atak i chwila przerwy, wtedy masz na atak. Ci z mieczem tylko... Chociaż teraz ten gość z mieczem powinien być tym pojebem. No, no właśnie. Kurwa. Tak? Nie. Jak zawsze. Dobrze, nie mogę na niego wygrać. Raz mi się udało i przejebałem na czyśćcu właśnie. Potem... Tak ciężko się bije na tych. Dobra. Wygrać z czyśćca. Z czyśćca podobno nikt nie uciekł. Chociaż w legendach starej Biblii podobno chyba ktoś uciekł. Tak jak w Grecji. Z tego, z Grecji w czyśćcu nikt nie uciekł. To mieli specjalny ten czyściec, ten dół. A Kratos wyszedł. Chyba. Albo z czegoś innego wyszedł. Nie pamiętam. Czy muszę pamiętać? No jak o tym gadam, to powinienem, ale... O, w pizdę. Nie! Dobra. Dobra, to se mogę. To se mogę. To se mogę. To se mogę, kurwa. To se mogę. W pizdę se mogę, kurwa.